Wymyśliłem taki mały filmik, w którym chciałem pójść, jakby to powiedzieć, przeciwko dwóm mitom, które się rozpanoszyły w Polsce w ostatnich czasach w związku z działalnością tego całego Jacka Bartosiaka oczywiście, czyli mówienie o Mackinderze i o tak zwanych potęgach morskich, rimlandowych i potęgach wewnątrzkontynentalnych, czyli heartlandowych. Te twierdzenia są dosyć absurdalne. One odnoszą się do Brytyjczyków na przełomie XIX i XX wieku, odnoszą się do czasów wojny krymskiej i tam w drogę do I wojny światowej i tak dalej. Odnoszą się do współzawodnictwa brytyjskiego i z Rosją. Odnoszą się do tego, że Brytyjczycy panują na morzach, wiadomo. Rule Britannia, Britannia rule the waves, Britons never, never, never shall be slaves. A Rosjanie mogą panować tylko tam, gdzie nie ma Brytyjczyków, tak. No od tajgi do brytańskich moriej, Krasnaja armija всех silniej. No i teraz i tak, jeżeli ktoś się interesuje tematyką konkurencji i konfliktu brytyjsko-rosyjskiego, no to oczywiście teoria Mackindera jest bardzo pomocna, ale jeżeli ktoś chce, tak jak Bartosiak, używać teorii Mackindera do dzisiejszej polityki, czy tak zwanej geopolityki, no to to jest potężna odklejka, dlatego że dzisiaj Wielka Brytania jest znacznie potężniejszym krajem niż kiedy była podczas British Empire. Tak, dobrze słyszeliście. To jest drugi mit, jaki trzeba w końcu rozwiać. Czym było to całe British Empire przełomu XIX i XX wieku? Samotną wyspą parlamentaryzmu tak naprawdę. Mieliśmy obrażonych ciągle jeszcze Amerykanów po drugiej stronie kałuży i słabych zresztą Amerykanów. Ciągle jeszcze słabych. Gospodarczo tak, ale tak zwany Stany Zjednoczone w XIX wieku, drugiej połowie nawet XIX wieku, to troszkę tak jak Niemcy po II wojnie światowej. Gospodarczy może i nawet olbrzym, ale militarny karzeł. Więc Brytyjczycy mieli, a poza tym izolacjonizm. Więc Brytyjczycy mieli obrażonych ex-Brytyjczyków, którzy sobie z British America zrobili United States of America.
A w samej Europie Brytyjczycy byli osamotnieni. W zasadzie tylko Skandynawowie, Duńczycy, Norwegowie, Szwedzi, Finowie w mniejszym stopniu. Finowie byli zdominowani przez carat, więc Skandynawowie germańscy, Holendrzy, Belgowie i trochę Francuzi. Kumali w ogóle coś z tego parlamentaryzmu. Wszystkie inne kraje cały czas, jak Hiszpania czy Niemcy Zjednoczone, one się, czy Portugalia, one nieustannie szarpały się między autokracją i demokracją. Więc Wielka Brytania tak była takim pływającym skansenem parlamentaryzmu i liberalizmu w XIX wieku. Tak samo jak Rosja była skansenem takiego specyficznie pojętego rosyjskiego samodzierżawia, prawda, i autorytaryzmu. Tak, i gdzie to tak jest teraz? Otóż dzisiaj Wielka Brytania jest wśród przyjaciół. Cała Europa jest z Wielką Brytanią. Cała Ameryka Północna jest z Wielką Brytanią. Przyjacielem Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych i Europy Zachodniej jest Meksyk, Japonia, Australia, Korea Południowa. Także dzisiaj Wielka Brytania jest dużo potężniejszym, a nie słabszym krajem. Wiele osób ma problem z tym, bo im się wydaje, że jak coś jest duże na mapie, to z tego coś wynika. Nie, Brytyjczycy zresztą to nie jest też tak, że ten kolonializm to był tylko, bo teraz ktoś powie, że no Napierała, to właśnie powiedziałeś, że kolonializm nie miał sensu. Nie, miał sens, ale się wyczerpał ten sens. To znaczy Brytyjczycy zamienili Hindusów z kastowych odchyleńców, zamienili ich w demokratów i parlamentarnych ludzi. To samo nawet z Pakistańczykami do pewnego stopnia zrobili. To, że w Pakistanie nie ma jednego wielkiego ISIS, to jest dzięki temu, że jest tam także brytyjskie prawo. Więc Brytyjczycy uczynili świat lepszym przez kolonializm. Wiem, że lewicy się nie podoba taki sposób myślenia, ale on tak, dokładnie tak uważam, bo tak było, tak każdy uczciwy historyk powie. Ale faktem jest, że wtedy Wielka Brytania była skłócona z większością państw europejskich i ze Stanami Zjednoczonymi też. Był nawet plan Red. Red dlatego, że Brytyjczycy mieli czerwony kolor na tej mapie, a Amerykanie tradycyjnie siebie na niebiesko. I chodziło o to, żeby zabrać Wielkiej Brytanii Kanadę. Stosunki były złe. Stosunki z USA były złe, stosunki z Niemcami były złe, stosunki z Hiszpanią były złe, stosunki z Portugalią były też napięte od 1910 później, bo i trochę wcześniej, bo urwali się jakby z sojuszu na chwilę.
Sojusz, no, Austro-Węgry, Rosja, no to wiadomo, no to fatalne stosunki, no bo jakie mają być, tak, między parlamentaryzmem a monarchiami absolutnymi. No, Niemcy to jeszcze tam mieli trochę tego parlamentaryzmu, ale też nie do końca, bo był oszukańczy i tak zrobiony, żeby zawsze wygrywały partie monarchistyczne, a do tego rzucili wyzwanie w ramach Weltpolitik, prawda, flocie brytyjskiej i to się nie podobało po drugiej stronie kanału, ja się wcale nie dziwię. Więc Brytania była krajem słabym kiedyś, a już od lat 50. zauważył to Pierre Jacot, że Brytyjczycy nadal myślą Mackinderem i że muszą przestać myśleć Mackinderem, ponieważ są dzisiaj Brytyjczycy, to są lata 50. Pierre Jacot pisał w latach 50. Ja o nim nakręciłem cały duży film kiedyś. A jakby się tym wszystkim Bartosiaczanom chciało obejrzeć chociaż jeden taki film, to by w Polsce było lepiej. No ale co zrobić? W każdym razie Pierre Jacot, zamiast wierzyć w te wykopkowe kłamstwa na mój temat i że ja zazdroszczę Bartosiakowi, by jeden film obejrzeli chociaż, no ale w każdym razie film o generale Pierre Jacot. No i ten Pierre Jacot, on powiedział w latach 50., że Brytyjczycy są dzisiaj jednym z filarów NATO, a NATO ma terytorium kontynentalne. NATO to jest Francja, to będą zachodnie Niemcy, to są Włochy, to jest Benelux. Musi być kontynentalne myślenie, musi być myślenie o wspólnocie wartości. Więc to, czego Bartosiak nawet dzisiaj nie jarzy, to rozumiał doskonale zwykły francuski generał w latach 50. XX wieku. Tadam! Także Mackinder się nadaje do cytowania dla historyków, którzy badają konflikt rosyjsko-brytyjski. Do niczego więcej się nie nadaje. No, to by było na tyle. Za chwilę coś z innej nieco beczki.